Witajcie! W dzisiejszym odcinku Eureki pokażemy Wam dwa proste eksperymenty, które możecie wykonać sami w domu. Do pierwszego eksperymentu potrzebować będziemy supermocnego kleju, dzióbka od sportowej butelki, balona oraz płyty C D. Zacznijmy od ostrożnego przyklejenia dzióbka do płyty C D tak, aby cały wewnętrzny otwór płyty został zakryty. Domyślacie się już, co to może być? Następnie napompuj balon. Dla naszej wygody zakręć balon tak, aby uniemożliwić ulatywanie powietrza. Teraz wystarczy już tylko założyć nasz balon na nasz sportowy dzióbek. Pozostaje już tylko unieść dzióbek w ten sposób, aby powietrze mogło swobodnie ulatywać pod płytą, tworząc nieziemski poduszkowiec, który zaskoczy wszystkich waszych znajomych. Choć eksperyment od początku wydaje się prosty, to jest na pewno bardzo efektowny. Drugi eksperyment jest nieco trudniejszy, jednak dużo bardziej widowiskowy. Do tego eksperymentu potrzebować będziemy olej, Alka-Seltzer, czyli tabletki musujące, barwnik spożywczy, lejek, woda, którą zabarwimy barwnikiem, butelka. Zacznijmy od zabarwienia wody. Mój barwnik jest mocno skondensowany, dlatego używam go dosłownie odrobinę. Aby sobie pomóc i go zamieszać, używam do tego słomki. Jeśli macie taką możliwość, dobrze jest założyć rękawiczki, bo możecie się trochę pobrudzić. Gdy nasza woda będzie miała już upragniony kolor, za pomocą lejka przelewam ją do szklanej butelki mniej więcej na jedną piątą jej pojemności. Kolejnym krokiem jest wypełnienie tej samej butelki olejem na mniej więcej trzy piąte jej pojemności, pozostawiając jedną piątą butelki pustą. Jak się później okaże, ja tego oleju nalałem za dużo. Zresztą sami zobaczycie. Podczas nalewania oleju warto zauważyć pewną ciekawostkę. Jak widzicie, olej nie miesza się z wodą. Dlaczego? A to dlatego, że olej ma po prostu mniejszą masę niż woda. Wynika to z tego, że wszelki tłuszcz ma mniejszą gęstość niż cząsteczki wody, a jego budowa nie jest dipolowa. Olej ma również mniejsze napięcie powierzchniowe niż woda, to dlatego nie rozlewa się po jej powierzchni, tylko skupia w oczka, jak zresztą widać na załączonym obrazku. Gdy nasza zabarwiona woda jest już w jednym naczyniu z olejem, pozostaje nam już tylko moment kulminacyjny. Chwytamy tabletkę Alka-Seltzer. Taką jedną tabletkę możemy podzielić na cztery niewielkie części.
Wrzucamy je do butelki i jak widzicie, nasze tabletki wędrują przez olej prosto do wody. Co tam się dzieje? Nasza tabletka zaczyna musować, ale oprócz powietrza ciągnie również do góry naszą zabarwioną wodę. Spodziewaliście się, że powstanie taka świetna lampa z lawą? Ha, ale zaraz, zaraz. Gdzie jest lampa? Aby stworzyć do końca naszą lampę, będziecie jeszcze potrzebować kartonowego pudełka. Robię w nim mały otwór i umieszczam latarkę bądź niedużą lampkę. Na powstałą właśnie konstrukcję stawiam tylko butelkę, gaszę światło i efekt jest niesamowity. Tej lampy możecie używać w każdym dowolnym momencie. Jedyne co musicie zrobić, to wrzucić tam tabletkę musującą, ale gwarantuję wam, wasi znajomi będą zaskoczeni i co więcej, każdy z nich będzie chciał mieć taką samą w domu. Dajcie znać w komentarzach, czy udał wam się któryś z dzisiejszych eksperymentów. Czekajcie na kolejne odcinki Eureki w każdą środę. Do zobaczenia!